Dzień dobry. Dzisiaj z ekipą Pulsu Kultury jedziemy do Muzeum Zamoyskich w Kozłówce. Odbywają się tam dzisiaj obchody sto sześćdziesiątej drugiej rocznicy wybuchu Powstania Styczniowego. W programie wydarzenia mamy rekonstrukcję obozu powstańczego, kuchnię powstańczą oraz pokazy artylerii czarnoprochowej. Jedziemy!
Spotykamy się w sto sześćdziesiątą drugą rocznicę Powstania Styczniowego. Jesteśmy tuż obok obozu powstańczego zorganizowanego w Parku Muzeum Zamoyskich w Kozłówce. Jest tutaj wiele ciekawych atrakcji. Mamy tutaj kuchnię powstańczą, mamy kuźnię, szpital, stanowisko dowodzenia. Już niedługo panie z Koła Gospodyń Wiejskich Skrobowianki i Koła Gospodyń Wiejskich Starościanki podadzą powstańczą strawę. Spotykamy się po uroczystej mszy świętej, w czasie której uczciliśmy powstańców styczniowych, ludzi, którzy wydawać by się mogło w beznadziejnej walce walczyli o to, żebyśmy dzisiaj mogli być wolni i żyć w niepodległym kraju. Warto o nich pamiętać, dlatego ogromnie się cieszę, że tak wiele osób przyjęło zaproszenie i zechciało przybyć na tę dzisiejszą uroczystość.
Nasze stowarzyszenie za główny cel sobie postawiło, żeby upamiętnić wszystkie pola bitew Powstania Styczniowego w naszej okolicy, a szczególnie te, w której Ćwieki brały udział. Ale jak zaczęliśmy poznawać tą historię tych dzielnych ludzi, no to zaczęło nam to powstanie takiej ludzkiej twarzy nabierać, twarzy Kajetana i Emilii Cieszkowskiej ze Starościna. No dzisiaj zobaczymy krótką inscenizację na podstawie potyczki pod Samoklęskami, w której pierwsza kompania strzelców z oddziału Ćwieków zatrzymała całą kolumnę rosyjską na kilka godzin. No ale dwudziestu pięciu ludzi, bo to już był schyłek powstania, no nie mogła e, jakiejś znacznej szkody tym Rosjanom uczynić, ale głównym celem to był taki, żeby dać czas, żeby w dworze Starościn, w majątku Starościn uprzątnąć resztki działalności tej patriotycznej, żeby nie dać pretekstu władzom carskim na spalenie tego dworu i wywiezienie mieszkańców.